No, zresztą powoływani zarówno Michał Gliwa, jak i Dawid Pietrzkiewicz, równolatkowie do reprezentacji Polski. Kilkunastomeczowa seria bez porażki. No i w pewnym momencie Sandecja z zespołu skazywanego na degradację. Drużyna Sączersów liczyła się w walce, a teraz gol! Gol! Jeden do... Zagłębie Sosnowiec próbuje odpowiedzieć. Na razie gospodarze nie potrafią no, stworzyć takiego realnego zagrożenia pod bramką Pietrzkiewicza. Pawłowski w pole karne, no może teraz gol! Jeden do jednego, pięknie. Gruntownie remontowany, przebudowany jest stadion imienia ojca Augustynka w Nowym Sączu. Teraz Sandecja, gol! Lepiej dograć się piłkę. Gojny na bliższy słupek, jeszcze nie koniec. Zamieszanie, uderzenie, ależ piękny gol w doliczonym czasie. Na wahadłach dziesięć Banaszewski, osiem Pawłowski i z przodu z numerem dziewiątym Sobczak. Świetna interwencja Gliwy, no a tutaj błąd Chmiela i gol! Gol kontaktowy! pięćdziesiąta ósma minuta meczu, Tomasz Nawotka. Dawid Ryndak, to jest jeszcze raz ta sytuacja. Najpierw Nawotka, no tu widzimy kiks, wydawałoby się Chmiela, ale nie wybił piłki Jończy. No i bardzo szczęśliwie Chmiel będzie wrzucał piłkę w pole karne. Jest Osyra, jest faul, jest słaby, krótko zagrana piłka, Chmiel. I proszę, gol! Gol Dikow! A więc idealnie trafił ze zmianami trener Dariusz Dudek. I proszę, mamy trzy do trzech na dwadzieścia dwie minuty przed zakończeniem drugiej części spotkania. Strzelców drugiej ligi bułgarskiej, krytykowany za swoją grę jesienią, no wreszcie przełamał się, wykorzystał swoje warunki fizyczne i strzelił. Z rozpoczęciem gry Dalić. No i w tym momencie arbiter zakończył to spotkanie. Sprawiedliwy remis.